A to niech przemówią liczby. Tylko w ubiegłym roku w Polsce aż 200 tysięcy kierowców zdecydowało się na montaż instalacji gazowej bądź zakup auta z taką instalacją wmontowaną fabrycznie. W Polsce już 2,5 miliona aut jeździ na autogaz, w Europie 6 milionów, a to świadczy o tym, jak duże jest zainteresowanie. A ze mną Piotr Zatchi, człowiek, który instaluje, który ma firmę, która instaluje takie instalacje.
Witam ponownie.
Właśnie widzimy tutaj proces instalacji, długo to trwa?
Montaż instalacji przeważnie zajmuje około 5-6 godzin przy takich standardowych czterocylindrowych samochodach.
Kosztuje?
Koszt jest od 2200 zł przy samochodach czterocylindrowych, natomiast przy samochodach już 6-8-cylindrowych te koszty mogą nawet sięgnąć w granicach 6000 zł. Natomiast tutaj mówimy właśnie o takich drogich samochodach.
No właśnie, w drogich samochodach, bo tak jak rozmawialiśmy, nie tylko właściciele, że tak powiem, kompaktowych, tudzież starszych samochodów przyjeżdżają tutaj, ale też właściciele samochodów, których nie można by posądzić o to, że chcą oszczędzać na paliwie.
Tak, proszę Państwa, od razu zmienia się teraz podejście do autogazu. Niestety przy polskich realiach jest to jedyne sensowne rozwiązanie, jeżeli chodzi o ekonomikę. I coraz częściej decydują się klienci samochodów bardzo markowych, takie już na przykład jak Porsche, czy Hummery, czy wysokiej klasy Volkswageny.
Brzmi zabawnie.
Nie są już rzadkością u nas, jeżeli chodzi o instalacje gazowe.
No właśnie często to się zdarza, że tutaj przyjeżdża sobie Porsche czy jakikolwiek inny luksusowy samochód.
Tak, klienci, którzy już jeździli samochodami niższej klasy i są przekonani do instalacji gazowej i już stać ich na to, żeby zakupić sobie takie kilkuletnie Porsche, które już, no powiedzmy, że nie ma wygórowanej ceny, od razu myślą o instalacji gazowej, gdyż w poprzednich samochodach nie mieli najmniejszych problemów, było to system ekonomiczny, no to dlaczego nie Porsche?
No tak, tylko że kupując samochód drogi, sportowy, myślimy o komforcie z jednej strony, być może troszkę o szpanie, ale po trzecie myślimy o osiągach. I teraz jak to z tym gazem jest, no bo są różne teorie.
Tak, tutaj od razu chciałem powiedzieć, że jeżeli montujemy instalację gazową, przy obecnych profesjonalnych systemach, które już mają bardzo mocno zaawansowaną elektronikę, spadek mocy jest znikomy. Rzędu 2 do 6% przy naprawdę bardzo ekstremalnej jeździe. Natomiast w większości przypadków przy normalnym cyklu jazdy ta moc jest identyczna jak na benzynie.
A jak jeżeli chodzi o spalanie, o ile więcej spalimy gazu?
Tak, musimy powiedzieć, że jeżeli chodzi o gaz, troszeczkę musimy mieć większą ilość podaną, żeby ten samochód jeździł tak samo jak na benzynie, czyli liczymy przeważnie około 10-15% więcej paliwa gazowego w stosunku do benzyny.
Czyli cenowo to się przedstawia jak najbardziej na korzyść gazu.
Oczywiście, że tak. No jest to, tak jak mówię, jedyne z bardziej ekonomicznych paliw, które obecnie jest stosowane na polskim rynku.
Pytanie jak długo? Pytanie jak długo, bo nigdy nie wiadomo, czy minister finansów nie weźmie się również za gaz.
Oczywiście już się wziął dość dawno, gdyż w paliwie mamy, jak zwykle przy paliwie benzynowym 40, przy paliwie gazowym mamy 47% podatku plus akcyzy. No myślę, że minister nie wpadnie kiedyś na pomysł, żeby zrobić 80% Procentową akcyzę plus wszelkiego rodzaju opłaty, gdyż no po prostu się będzie opłacało. Natomiast chciałem powiedzieć, że paliwo LPG jest to produkt dodatkowy przy produkcji benzyny i zawsze będzie przy produkcji tańsze o 50%, czyli ta relacja, która jest obecnie zachowana, zachowa się jeszcze przez wiele lat, gdyż to paliwo jest już u nas stosowane od ponad 20 lat i zawsze, powtarzam, zawsze była ta różnica cenowa przynajmniej połowa ceny benzyny.
Nic nie komentować. Dziękuję serdecznie moim gościom, a właściwie my gościliśmy u Piotra Zatchija w warsztacie, w którym można zainstalować instalację gazową.
Dziękuję również. Dziękuję.
Każdy musi policzyć, czy to się opłaca albo kiedy się opłaci. No to jesteśmy.